Cześć, chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia ciasta królewicz. Jest to ciasto na życzenie pani Krystyny. Jest to ciasto miodowe z budyniowym kremem, z powidłami, składające się z trzech warstw. No ciasto typowo świąteczne, bo trochę pracochłonne, nie może jakoś bardzo, bardzo, ale trochę. Proponuję na przykład blaty upiec jednego dnia, przełożyć drugiego dnia. No to w takim razie zapraszam. Do zrobienia ciasta królewicz, pierwszego blatu, czyli blatu biszkoptowego, potrzebujemy 4 jajka, osobno białko, osobno żółtko. Jak mamy osobno białka, osobno żółtka, białka ubijamy na puch. Do ubitych białek wsypujemy powoli szklankę cukru i ubijamy dalej oczywiście. Kiedy mamy już ubite białka z cukrem, dodajemy po żółtku. Teraz już bardzo delikatnie dodajemy 4 łyżki wody, zimnej najlepiej, jak najzimniejszej, pół szklanki mąki pszennej z łyżeczką proszku do pieczenia. To jest taki biszkopt z proszkiem. Do tortów piekę inny, ale no tutaj był taki przepis. I już mieszamy delikatnie łyżką albo rózgą. Można też na chwilkę włączyć mikser, ale to dosłownie tak na moment. Pół szklanki mąki pszennej z łyżeczką proszku do pieczenia i pół mąki ziemniaczanej. Mieszamy delikatnie łyżką. No ja jeszcze tak na jeden raz włączę mikser. Wylewamy na blaszkę, ta ma 25 na 40 cm, wyłożoną papierem do pieczenia. Wyrównujemy i wkładamy do piekarnika na około 25-30 minut w temperaturze 160 stopni. Teraz musimy zrobić masę budyniową do ciasta królewicz, żeby ona nam ostygła, żebyśmy mogli to ciasto przełożyć. Do masy budyniowej potrzebujemy pół litra mleka, potrzebujemy 250 gramów masła lub margaryny lub masła 60%. Potrzebujemy 2 łyżki mąki ziemniaczanej i łyżkę mąki pszennej, 3/4 szklanki cukru i 2 cukry waniliowe. I teraz krótko chciałam powiedzieć, jest już filmik króciutki nagrany na temat cukru wanilinowego i waniliowego, ale ja Wam chciałam jeszcze o tym przypomnieć.
Najczęściej używany, ten najtańszy, to jest cukier wanilinowy. Jest to twór chemiczny. Legenda głosi, że robiony z odchodów zwierzęcych i resztek włosów ludzkich. Nie wiem, jak to jest, ale jest to twór chemiczny, który też może powodować alergię i nie polecam używania tego. Zresztą ja nie lubię tego zapachu. Ja na przykład wyczuwam ten zapach chemiczny. Można kupić coś takiego, cukier z wanilią i on jest naprawdę waniliowy. Nie reklamuję tych firm, absolutnie, po prostu takie było u nas w sklepie. A można też zrobić sobie samemu cukier waniliowy, czyli kupujemy drobny cukier, laskę wanilii, tą laskę przecinamy, wyskrobujemy, resztki tniemy na kawałki, mieszamy i mamy taką ilość prawdziwego cukru waniliowego. W takim razie potrzebujemy dwa cukry waniliowe, jakie weźmiecie, taka no jakby to jest wasza sprawa. Takiego cukru by trzeba było takie 2-3 łyżeczki. I zaczynamy. Potrzebujemy też garnek. Połowę z pół litra mleka wlewamy do garnka i zagotowujemy. Drugą część dodajemy do mąk i rozprowadzamy mąki. Do lekko podgrzanego mleka dodajemy cukier z cukrami waniliowymi lub wanilinowymi. Jak widzicie, to jest to ciemne. Mam cukier waniliowy i mleko doprowadzamy do wrzenia. A w tym czasie, no to taka zabawa, trochę tu, trochę tu. W tym czasie też rozprowadzamy porządnie mąki. Można też robić to z gotowych budyni, ale jakoś tak sobie pomyślałam, że taki też będzie fajny. Jak już mleko jest prawie wrzące, wlewamy drugą część mleka z mąkami i pilnujemy, żeby nie było grudek. Jak nam się już tworzy taka masa budyniowa, no właśnie, no czujemy po prostu pod mieszadłem, że jest gęste, to dodajemy po trochu masła. Można też troszeczkę... Ała! A, oparzyłam się. No czego się nie robi dla YouTube'ów, no. Teraz wyłączamy ogień i dodajemy po troszeczku masła. Też cały czas mieszając, żeby się ładnie roztopiło. Jeżeli się nie chce roztapiać w miarę szybko, no to możemy podłączyć troszeczkę malutki ogień i pomóc masłu się roztapiać.
Teraz mam włączony malutki ogień i roztapiam masło, mieszając, żeby się nam nie przypaliła masa. Ogólnie tą masę budyniową można wykorzystać do wielu ciast. Jest to taka najprostsza masa budyniowa, całkiem smaczna. Szczególnie jak się doda prawdziwego cukru waniliowego, nie wanilinowego. To już jest naprawdę fajna. Masło rozpuściło się już w masie budyniowej i teraz zostawiamy ją do przestygnięcia, żeby przełożyć naszego królewicza. Teraz musimy zrobić dwa następne blaty do królewicza, czyli blaty miodowe. Robimy dwa takie same. One będą takie ciemniejsze niż ten biszkopt, no też się robi prosto. Potrzebujemy tak, 2,5 szklanki mąki pszennej i łyżeczkę sody. Do tego pół szklanki cukru, jedno jajko, 2 łyżki miodu i około 170 gramów masła lub margaryny. Ja tutaj mam masło. Najlepiej, żeby nie było prosto z lodówki. I teraz to wszystko albo ugniatamy ręką, albo na początku miksujemy mikserem z tymi haczkami. Trochę mi mikser wyrobił. Teraz wyrabiamy ręką kulę. Następnie podzielimy ją na pół. Biszkopt już jest upieczony. Teraz pieczemy blaty miodowe. Ja mam dwie takie same blaszki, więc będę piekła naraz te dwa blaty. Ciasto miodowe tak wygląda wyrobione. Podzieliłam na dwie mniej więcej równe części. Mam dwie takie same blaszki. W jednej z tych blaszek też piekłam biszkopt, żeby to wszystko miało te same rozmiary. I tutaj mamy dwie blaszki z ciastem, które robiliśmy. Trochę wałkowałam, trochę wyklejałam. Pieczemy w temperaturze 160 stopni około 20 minut. Można włożyć dwie naraz, można pojedynczo, jak tam Wam pasuje.
Ciasto królewicz już jest upieczone i teraz tak. Powinna iść masa budyniowa, na to dżem albo powidło śliwkowe, jakiś ciemny dżem, na to masa biszkoptowa, na to znowu, znaczy na to biszkopt, na to znowu masa budyniowa i dżem i na to następny blat miodowy. Tylko że pierwszy blat nam troszeczkę popękał, bo za szybko go chciałam przełożyć. No mam nadzieję, że jak zmięknie, to jakoś się to wszystko ułoży. Czyli dajemy połowę masy budyniowej. Rozprowadzamy z nadzieją, że da się pokroić. Oczywiście Wam pokażę, czy się uda, czy się nie uda. No, wiecie, że ja zawsze pokazuję, jak się nawet nie uda, nie? Miałam taką fajną, takie coś jak do nakładania tortów, taką paterkę fajną do rozprowadzania takich rzeczy, ale niestety wzięła i mi pękła. W tym roku tak w ogóle Wam powiem, że psują mi się wszystkie rzeczy. Już zepsuła mi się lodówka, teraz trochę się psuje piekarnik. Zobaczymy, co będzie dalej. Gimbal nam się psuje, taka rzecz, którą się nagrywa. No i tak sobie właśnie rozmawialiśmy, że ten rok jest tak wspaniały, że można się spodziewać wszystkiego. Dobra, to mamy nałożone. Na to idzie albo powidło śliwkowe, albo ja akurat mam wiśniowe mojej mamy. Widzicie, wygląda zarąbiście, jest przepyszne. To są w sumie całe owoce. To ciasto jest dosyć twarde, więc wydaje mi się, że co najmniej dzień w lodówce sobie musi posiedzieć, żeby to ładnie się stężało i ładnie się kroiło. No, słoik mi poszedł. Dobrze, że mam tego jeszcze więcej, bo jeszcze będzie szło drugi raz tak samo. I na to idzie ta część biszkoptowa. Cyk. Dobrze. Na to idzie znowu masa budyniowa. O, widzicie, tam trochę przeoszczędziłam, tu jest więcej. Moja jest taka ciemnawa, bo jest z prawdziwą wanilią, nie? To jest te nasionka wanilii dają taki szarawy odcień. Rozprowadzamy. Otworzyliśmy już drugą konfiturę. Tym razem jest ciekawa, bo to jest śliwka z wiśnią prawie bez cukru. Ale wydaje mi się, że też powinna być niezła. Ciasto słodkie to może być fajne. Chociaż się źle wykłada, wiecie co? Tu jeszcze mam resztkę tej wiśni.
Ła, jaki wysoki wyjdzie. Normalnie tort. Ja myślę, że niektórym paniom to się udaje tak ładnie rozłożyć to powidło na wierzchu, ale to mojej mamy ma strasznie dużo owoców i się tak rozłożyć nie da. Natomiast przypuszczam, że będzie pyszne. Już widzę, że to będzie pyszne. No i nakładamy następną warstwę miodową, która już mi pękła właśnie, ale tylko na pół. Cak i cak. Dobra. I cały temat polewamy czekoladą z lukrem. Ja mam tutaj rozpuszczoną gorzką czekoladę z trzema, czterema łyżkami śmietanki 30%. Wydaje mi się, że to jest chyba najlepsza polewa. Te końcówki ciasta, takie nieładne, można odkroić później. Zresztą ja Wam pokażę, jak ono później wygląda. I na przykład użyć do bajaderki, na którą przepis będzie wkrótce. Słyszycie, jak stuka, nie? Ten jeden blat, on jest, te blaty miodowe, one są twarde, ale one tą masą fajnie naciągną. Będzie git, mówię Wam. To już widać, że będzie fajne ciasto. Robię pierwszy raz, żeby nie było, nie? Spróbuję zobaczyć z tym lukrem, jakby to wyglądało, bo mam trochę niepotrzebnego lukru. No nawet. No, w ozdabianiu to wiecie, nie? To nie ze mną. Dobra, bo jeszcze chciałam sypnąć wiórkami kokosowymi, ale to już chyba wystarczy. I teraz do zimnego. Pisali, że po 3-4 dniach jest wybitna, więc zobaczymy, co jest po tych kilku tam dniach. Ja myślę, że jutro już ją pokroję i Wam oczywiście pokażę, obiecuję to. To na razie, do zobaczenia przy królewiczu.
Tak wygląda ciasto królewicz, składające się z dwóch warstw miodowych i jednego biszkoptu. Wygląda zarąbiście, smakuje takoż. Natomiast co mogę Wam doradzić? To pierwsza rzecz. Jak układacie sobie te blaty, to na spód dajcie papier do pieczenia, bo troszeczkę mi się kleiło. A druga rzecz jest taka, że ono chyba ze 2 dni powinno postać, zanim się je pokroi. Nasze stało jeden dzień. I tak się kroiło tak sobie, więc 2 dni wcześniej najlepiej upiec, ale w smaku jest doskonałe. Bardzo polecam ciasto królewicz.